Ej, dzień dobry, dzień dobry, w niedzielę drugiego czerwca. Ja tutaj dostałem drobny upominek. Wczoraj wspominałem, że minęło mi dwadzieścia lat pobytu, wyjazdu do Irlandii. Taką karteczkę od Agnieszki i Patryczka. Zestaw angielskich herbat na pamiątkę tego, że o mało co nie dostaliśmy w Londynie. I co tam jeszcze jest? Aha, <laughs> kieliszek. Poland. Dobrze, dziękuję bardzo. A tak jeszcze za pamięci o tej lodówce, bo miałem wspomnieć wczoraj, nie wspomniałem. Yy, dobrze chłodzi bardzo. Także wszystko jest w porządku. No jak pracuję, to słychać, bo tu taki wentylatorek chodzi. I pewnie jak się nagrzewa też, bo ona może i ciepło, i zimno przechować, ale jak na, na te zastosowanie, które chcieliśmy, czyli tam parodniowy wyjazd do miejsca, gdzie lodówki nie ma, no to myślę, że sprawdzi się idealnie. My tutaj wchodzimy do Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Krakowie, które też na Dzień Dziecka przygotowało dla dzieci jakieś atrakcje. Tu już wchodzimy, jak zawsze tłoczno.
Pani oni jeszcze dotrą, to może nie jak
Tutaj jest jakiś krakowski smok. Krakowski smok a la tramwaj. Tutaj są autobusy, do których mogą dzieci sobie wsiąść, obejrzeć jakieś w środku. A tu jest jakaś zajezdnia. Zobaczymy, co tam się dzieje.
Krampus jest bardzo miły, bardzo chętnie wita dzieci, przybija sobie piątki. No właśnie, tutaj dziewczynka słusznie zauważyła.
Czyli generalnie wszystko tutaj polega na tym, że się stoi w kolejce do czegoś. Boże. Toż tu jest kolejka ze trzy godziny stania.
A te do czternastej tylko.
Bez sensu. Do czego w ogóle ta kolejka jest?
Chyba do mycia jak tramwaj.
Tutaj mamy jakąś wystawę tramwai różnych typów. Od najstarszego. Z tamtej zatłoczonej części, gdzie kolejki stoją do, no do nie wiem czego. Przechodzimy dalej. Już tu znacznie mniej ludzi. Wyszliśmy z budynku, chociaż jesteśmy tutaj na wewnętrznym dziedzińcu cały czas. Mamy tu pogotowie autobusowe. Tam jakiś stary autobus.
I też starszy tramwaj troszkę. Tu też jeżdżą tramwaje. O, Dzień Dziecka jest napisane. Czyli zakładam, że takie przejażdżki może jakieś tramwajowe. O, tutaj dawny autobus.
Stary taki, idziemy do tego autobusu, Patrysiu, a tu też jest
Tutaj sobie wchodzimy z tej strony. Jest Patryś.
Chodź, poczekaj, daj rączkę. Idziemy razem, chodź. No, chodź.
I wchodzimy do dawnego autobusu.
Gdzie idziemy usiąść?
Takiego przegubowego. No i siedzą w autobusie.
Takim kiedyś się jeździło starym autobusem. Jeździło się, ale one już nie jeżdżą.
No, tak to wygląda.
No, siadamy?
A tam mamy inne autobusy, mniej lub bardziej typowe, do których można wejść. To był ten przegubowy, gdzie byliśmy. Patryś tutaj jest zainteresowany, ale nie wiem, gdzie jest. A tutaj ja go szukam.
No chodź zobacz, ale nie ma kierowcy.
Tu wchodzimy do kolejnego autobusu.
Wagon, nie ma kierowcy.
To idziemy znowu głównie kolejki do różnych spraw. Tutaj stare autka.
Zobacz. No, stara taksówka to jest, a to jest kolorowe taksówka. Co chcesz? Stare. Jakie? Nie ta, to
No i finalnie Patryś ma swój tramwaj z tektury. Żeby go dostać, trzeba było odstać, nie wiem, w pięciu kolejkach chyba jakiś. A tak naprawdę to znaleźliśmy go porzuconego.
na trawniku.
No przecież nie będziemy stali, no, no bez przesady, za komuny stałem. Także tak to jest. Impreza jest bezpłatna,
Ale strasznie dużo ludzi jest i tak trochę
ale jak to przy bezpłatnych imprezach, mnóstwo ludzi, przepychania się i tak dalej, więc
idziemy dalej na inne bezpłatne imprezy. <laughs>
idźmy na jakąś płatną w końcu, co?
Popatrz, Patryś.
<laughs> Przecież tutaj pogoda nam się błyskawicznie zepsuła, zaczęło padać.
Idzie.
No idziemy tutaj na niedzielną mszę świętą. Patryś nam zasnął.
No my już po mszy świętej, teraz idziemy tutaj na obiad niedzielny. Coś sobie zjemy. Patryczek nam zasnął, ale to nic. A my już jesteśmy w środku. Patryczek oczywiście tutaj je rosołek sobie. Jego ulubiony. Agnieszka ma fileta jakiegoś panierowanego. Ja sobie wziąłem zestaw takich warzyw. No i kompocik do tego.
Smacznego.
A teraz przyjechaliśmy tutaj, tu są jakieś trampoliny bodajże. Czy coś dla dzieci, zaraz zobaczymy. No już jesteśmy w środku. Na tym GoJump. Agnieszka z Patryczkiem jest gdzieś tam. Tu jest dla starszych też.
Uwaga, uwaga, kontynuujemy nasze wyzwania z okazji Dnia Dziecka. Także zapraszamy teraz na specjalne wyzwanie.
Tak to wygląda.
My tu już jesteśmy, Patryk sobie skacze. Hopa, hopa robisz? O, zabawa. I tu Patryś teraz będzie skakał. O, skoczył już. Na dół, Patryś, na dół. No jest to olbrzymie. Patryczek już tam na duży zamek poleciał. Będzie zaraz tutaj zjeżdżał z takiej zjeżdżalni dużej.
I uwaga, uwaga, kontynuujemy nasze wyzwania z okazji Dnia Dziecka. Także zapraszamy teraz na specjalne wyzwanie. Czekamy dalej przy szafce trenerskiej. Oczywiście wszyscy mogą brać udział, nie tylko ci, którzy wykonali poprzednie zadania.
Jest!
Wstęp jest wolny dla każdego, także zapraszamy.
A tu jeszcze taka strefa dla mniejszych dzieci. O, tutaj też Patryk skacze. I Oliwka. Tu Oliwka zjeżdżała na takim krokodylu, a Patryś tu się huśta. Tu jest jeszcze taka strefa malucha, a tu są trampoliny i tu jest Oliwka. <laughs> Skacze, biega. A tu Patryczek sobie ogląda. To to kręci się koło Patryniu? O, hello. Tu jeszcze Patryś w takim bus, basenie z kulkami pływa.
O, i tu Oliwka skacze i Patryś, proszę bardzo, razem skaczą. Nowe, idziesz do paszczy krokodyla? No i teraz jesteśmy tu na trampolinach i Patryś tutaj skacze sobie. O, to jest takie duże. Tu się Patryś wspina. No, skaczemy.
Agnieszka z Patryczkiem tam gdzieś sobie skaczą, ja tutaj sobie wziąłem szejka i szarlotkę.